Tak.
Wiesz.
O kurwa! <laughs> Yeah! Mua.
Mua!
Takie rzeczy po prostu.
Czyli kurde, jak moja córka kiedyś ze mną grała, tak w Tekken wygrywała.
Wow!
Ale!
Poszło 103 z życia mi.
Dobre było to zbliżenie, nie? Takie czysto hollywoodzkie.
Tak, tak.
Czysto hollywoodzkie. Powiem ci, że na przykład praca nóg jest okej, nie? Ale taka szermiercza jest bardzo, nie?
Tak. Tak, tak. To nie jest krzyżowa sztuka na przykład.
Nie, jest szermiercza ta. Nie chodzą normalnie, nie zbliżają się.
Aha.
Gdzieś tam sportowo chodzą troszeczkę, nie?
Tak, tak, tak.
Gdzieś na bok tutaj, żeby cały czas być w tej samej pozycji, zobacz.
Tak, no nie jest to krzyżowa sztuka. Sieniawski by się zasmucił.
No trudno, nie będziemy go uszczęśliwiać grą, nie?
Wow.
Dlaczego ty mnie bijesz w rękę? Dlatego, że to miało sens.
Tak.
Trzeba było rozbroić typa, a potem go dobić, kurwa.
No, łatwiej tego bez broni dobić.
Dlatego, że to miało sens, nie? Wiesz, no, stukanie się w broń, jak teraz pokazują na tym, albo 15 żyć jak w Hema,
O, tak.
to jest, wiesz, a takie stukanie w broń to mogło być też, a to jest fałszywe ostrze, zobacz, widzisz?
A to, patrz na to. No, ma, proszę ostrze.
Masz. Powiem ci, że na przykład zastawa jest. Powiem ci, że na przykład takie stukanie się w broń też mogło być pomysłem na to,
No.
żeby no, wyczuć dystans, nie?
Tak. O. <laughs> Czyli poniżej, czy tam,
A!
jakie są te ilości z ran, których nie przegrywasz jeszcze? Dziwne to trochę.
No nie, no są takie rany, wiesz, powierzchowne. W prącie to przegrywasz.
Haha, to!
Nie ma w prącie, w kącie!
O!
No trudno. Trudno, to był popis mistrza, rozumiesz?
Tak jest!
Leciałem dookoła ciebie, a ty, jak ty masz tam kurę podpowiedzi, ty to...
<laughs> Czekaj, patrz, nisko w nogi, dwa razy to i tam na przykład.
Aha.
Takie coś na przykład, <laughs> nisko w nogi.
Ale zobacz, jak on zasłonił nisko w nogi. On tak zasłonił nyżek, bez sensu, nie?
No. Jak? Osłonił Nyżek? Tak? Osłonił Nyżek?
No właśnie nie powinien, nie?
No powinien dolnym chyba. Obaj dostali. Remis jest.
Co ty gadasz?
No, możemy zrobić... O, możemy sprawdzić zestawy. Ty podejdź, ja będę się po jednym ataku po prostu podejść i ataku po jednym.
No.
Po jednym. Jak to kurwa, Nyżek od...
No ale ten nyżek to widzisz, no ściął tak, ale...
Nie ma dolnych zastaw? Chyba są też dolne zastawy.
Znaczy pociągnąłby, mi się wydaje, że on pociągnąłby, przy takiej zastawie pociągnął głęboko po kolanie, albo gdzieś tutaj.
No. A jak od drugiej strony walniesz?
A druga dolna?
Czekaj, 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 bo to ten. Nie wiem, jak się bije drugą dolną.
Bo tu masz ten, masz z dwóch stron, chodzi mi, wiesz, tu masz z dwóch stron niby.
Na dół i ten? Ja wiem, tylko... O, jest, jest. Odlew.
No. A podlew?
To jest nyżek.
A tu jeszcze masz tego. Tego używasz w ogóle?
No nie, no nie.
Tego spróbuj.
Stary, ja nie jestem kurwa graczem, nie?
Tego spróbuj, tego spróbuj. Też. A jak dalej staniesz?
A.
Jeszcze raz. Z dalszego dystansu.
Tak jest, zasłania się.
Ale kurczę, gór.
Dziwne, że nie uderza w dół, nie?
No nie? Że nie ma dołu tego. A co jak
Że nie reaguje, nie atakuje nóg na przykład, nie?
A weź zrób na przykład, czekaj.
No.
Nisko w nogi to będzie tak.
Przepraszam cię. Jestem już u tego, u Kamila.
O, poszło tak, bez sensu.
Ho.
O, teraz taką ma zastawę.
No właśnie. No właśnie. Nie jest źle. Dlatego, że nie trzeba tu 50 ciosów, żeby kogoś zabić, rozumiesz?
No. No tak, to jest oczywiście.
Tak, to jest świetne, nie? Że walczysz szablą, nie, jest nieźle. Jest nieźle. Gdzieś tam wyłapałeś, widzisz, i wszystko idzie w dystansie, nie?
Tak.
Znaczy, że kurde, że jak się nie rzucisz jak debil, nie przegrasz.
Tak.
Obchodzenie. Jak dwóch mistrzów, wiesz, jak dwóch mistrzów, jeden był tam Funakoshi, a drugi był jakiś inny, kurwa, mistrz z wiochy. I stanęli naprzeciwko siebie i jeden nagle powiedział, dobra, wymiękam, nie? Bo popełnił błąd. Znaczy, bał się, że popełni błąd, nie?
Tak.
Rozumiesz? I ten błąd ich srogo kosztuje, nie? Ach, kuźwa. Mi się wydaje, że jeśli chodzi o lokacje, nie? To one nie są takie ważne jak te ruchy i to wszystko, co się dzieje.
Tak. Tak. Wow.
O, panie.
<laughs>
Ach!
Oha!
Zobacz!
Ładnie.
Polska power! Chwała mi Polsce! O, o, o! <laughs> Ja to chyba po tym wyjdę na miasto i będę strzelał do ludzi z szabli.
Tak jest.
No chodź, chodź. Oj, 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 oj. Cyk, cyk. Oj, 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 ale to było lekko. 38% uszkodzenia ciała. No widzisz, no, widzisz, zobacz, widziałeś? Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk.
<laughs> Znaczy, polski pan.
El kastracją.
Polski pan, polski pan.
Polski pan młyneczek, o ty chuju.
O, polski pan.
A ja, jakbym był polskim panem, powiedziałbym ty chuju. Ja bym rosyjskim panem.
No rzeczywiście, ty kuśko końska.
Ty ha!
Koński kusiu.
Ty zadziu! A? No podejdź. Podejdź. Obszarpańcu.
O, jak go pojechał.
Tylko na tyle was stać, towarzyszu.
O. Płacze, bo mi smutno. Nie, <laughs>
O ty! Ale jak dostał fangę w nos.
jaka wymiana.
Podnoś się! Podnoś się!
Podnoś się, tygrys! A widziałem parę dni temu Tigera w ogóle w Gdańsku, w restauracji.
Co ty gadasz? No, chodzą tygrysy do restauracji?
No. Ta, chodził ten tygrys.
A co tam jadł? Wołowinę?
<laughs> Nie!
<laughs>
Nie, nie, nie jest gruby wcale, on jest po prostu...
On jest taki jak ja, no dlatego go wybrałem, nie?
Nie jest gruby, to nie jest.
Jest starcem, jest doświadczony, wie,
To akurat...
Nawet ma podobną twarz.
naprawdę, wie jak trzymać szablę.
Ponoć ruchy
Ranę ma, nie?
ma coś tam, no. Sprawdź nawet. One mają trochę
Gdzieś tam. Patrz. Ale odszedłem jakoś, dobrze, że się wycofałem.
Tata ma więcej życia.
Ale zobacz, ale ja mam tak zwany cios ostatniej szansy. Co się stało? A patrz, oni odzyskują życie czasami.
tracą.
Oj, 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 oj.
Właśnie czapka mu spadła.